Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej i dzisiaj przedstawię Wam dziesięć sposobów, jak możecie zarabiać przez internet naprawdę fajne pieniądze. No i oczywiście, jeżeli materiał Wam się spodoba, to standardowo proszę Was o subskrypcję, łapkę w górę i o komentarz. Serdecznie zapraszam. Sposób numer jeden to jest agencja reklamowa. Większość firm chce zaistnieć w internecie, większość firm chce sprzedawać online i pozyskiwać klientów w sieci. Widzisz, kiedy ja zaczynałem swój biznes dziesięć lat temu, to musiałem ludziom tłumaczyć, czym się zajmuję. Ludzie nie mogli uwierzyć, że mam biznes, który sprzedaję przez internet, mam firmę internetową, która mieści się w moim domu i musiałem ludziom tłumaczyć, że cała sprzedaż odbywa się za pomocą sieci. Po prostu to się im w głowie nie mieściło. Minęło dziesięć lat, sytuacja się całkowicie zmieniła. Dzisiaj większość firm sprzedaje przez internet, chce sprzedawać przez internet, chce pozyskiwać klientów online i rośnie ogromne zapotrzebowanie na agencje reklamowe, które będą pomagały tym firmom się rozwijać, które będą pomagały pozyskiwać klientów, pisać oferty i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli czujesz, że jesteś w stanie założyć agencję reklamową albo czujesz, że powinieneś to zrobić, to jest to naprawdę świetny pomysł na biznes. I teraz tak, jest wiele takich agencji. W jaki sposób się wybić? Jak z miejsca pozyskiwać dobrych klientów i jak z miejsca mm, mieć przewagę nad konkurencją? Odpowiedź jest bardzo prosta. Zrób to, co ja robię. Nie skupiaj się na tym, żeby mieć jak największą agencję reklamową, która zatrudnia dwadzieścia tysięcy ludzi, tylko skup się na tym, żeby mieć agencję, która jest stosunkowo mała, a która generuje stosunkowo duże zyski. Czyli musisz pozyskiwać klientów, którzy dają Ci ogromny potencjał rozwojowy. Nie musisz mieć dużej ilości klientów, nie musisz mieć samych płotek w swoim biznesie, musisz mieć te największe wieloryby. I to jest po prostu e, taka moja dobra rada. Żeby pozyskiwać najlepszych klientów, musisz mieć ofertę nie do odrzucenia. Musisz mieć pewną przewagę nad swoją konkurencją. Co ja robię? Widzisz, większość firm reklamuje się z jednego prostego powodu, ponieważ chce mieć efekty, ponieważ chce pozyskiwać klientów online. Więc ja im to gwarantuję, mówię im wprost. Rozpocznij ze mną współpracę, nie zapłacisz absolutnie nic i w momencie, kiedy zaczniemy zarabiać pieniądze, będziesz mi płacił piętnaście procent. Oczywiście, żeby pozyskiwać klientów w taki sposób, to muszę uderzyć do klientów, którzy mają duże obroty, albo muszę uderzyć do ludzi, którzy dopiero zaczynają, ale mają ogromny potencjał, żeby się rozwinąć. W ten sposób, jeżeli na przykład oni aktualnie zarabiają sto tysięcy rocznie, a ja im zwiększę zyski do miliona, to piętnaście procent z miliona to są naprawdę bardzo fajne sumy. Jeżeli masz kilku takich klientów, to tak naprawdę nie masz dużo pracy, ale masz bardzo duże zyski. I to jest według mnie recepta na sukces. Powinieneś starać się być ekskluzywną e, może winiarnią niż, niż producentem jakichś tanich win. Dlatego ja osobiście uważam, że lepiej jest sprzedawać małej grupie osób, ale e, zarabiać na tych ludziach naprawdę fajne pieniądze. Dlatego jeżeli jesteś w stanie dostarczyć odpowiednią wartość ludziom, jeżeli jesteś w stanie zwiększać na przykład zyski firmy, to faktycznie agencja reklamowa jest świetnym pomysłem na biznes. Punkt drugi to jest sprzedaż własnej wiedzy. Załóżmy, że masz jakąś firmę, która zajmuje się usługami. Niech to jest jakaś agencja, która zajmuje się pozycjonowaniem stron. To zamiast sprzedawać tylko usługi, możesz dodać do swojej działalności sprzedaż wiedzy. Możesz uczyć innych, w jaki sposób pozycjonować strony, w jaki sposób pozyskiwać klientów z wyszukiwarki Google. I to jest naprawdę świetny biznes, ponieważ nie wszyscy będą chcieli skorzystać z usług, a część klientów po prostu będzie się tego chciała nauczyć na własną rękę. Część ludzi po prostu przyjdzie na jakieś szkolenie, a potem zaproponuje Ci współpracę. Takie sytuacje też miałem, więc jest to świetny sposób, żeby zarabiać pieniądze. Wiedzę można sprzedawać na różne sposoby. Nie musisz od razu posiadać jakiegoś kursu. Możesz zacząć od konsultacji. Widzisz, część mojej działalności to jest tak naprawdę consulting. Rozmawiam z właścicielami firm i doradzam im, co mogą zrobić, żeby zwiększyć swoją sprzedaż. I tutaj znowu nie muszę mieć dużej ilości klientów, ponieważ mam bardzo drogie usługi, czyli mam bardzo drogi consulting. I teraz wystarczy mi kilku klientów miesięcznie, aby naprawdę świetnie z tego żyć. Dla klienta jest to świetne rozwiązanie, ponieważ bardzo często w biznesie jesteś sam. Nie jesteś w stanie już pójść dalej. Potrzebujesz kogoś z zewnątrz, kto powie Ci, co masz robić. Potrzebujesz kogoś z zewnątrz, kto po prostu wskaże Ci drogę. I wtedy ludzie udają się do mnie i mówią: słuchaj, mam taką i taką sytuację, chciałbym się dalej rozwinąć, co mam zrobić? Ja mu doradzam, a on mi za to płaci i to płaci mi bardzo dużo. Poza konsultacjami możesz sprzedawać jakieś coachingi. Innym sposobem jest sprzedaż własnych kursów. Siadasz, nagrywasz materiał, możesz to zrobić za pomocą kamery, aparatu, możesz również nagrywać swój ekran, tworzysz dla klienta kurs, wrzucasz go na platformę i możesz zarabiać dosłownie całą dobę. Klienci mogą kupować Twoje kursy, raz to zrobisz i możesz zarabiać non-stop. Jeszcze innym sposobem jest sprzedaż własnej książki. Większość z Was chce sprzedać własną książkę i zarabiać na właśnie własnej książce, ponieważ macie takie poczucie, że książka jest świetnym sposobem, żeby dorobić się fortuny. A prawda jest zupełnie inna. Zobacz, książka jest tania, wymaga sporych nakładów finansowych, musisz zapłacić drukarni, musisz ją wypromować, marża na książce jest stosunkowo mała, dlatego ja polecam jedną rzecz. Sprzedaż książki ok, pod warunkiem, że ta książka będzie wstępem do Twojego biznesu. Ta książka będzie prowadziła do zakupu kolejnych kursów, kolejnych szkoleń, które już będą bardziej wykwalifikowane. Dlatego dobra książka jest ok, ale tak jak mówię, ciężko jest zarobić na, na jednej książce. Są osoby, którym to się udało, ale to jest raczej taki złoty strzał. Nie każdy jest w stanie to zrobić, więc książka jest ok jako forma wstępu do, do sprzedaży kolejnych produktów. Więc jak widzisz, istnieje wiele sposobów, żeby sprzedawać własną wiedzę. Jest to naprawdę bardzo profitujący biznes i biznes, na którym można sporo zarobić. Trzecim sposobem jest handel przez internet. Możesz sprzedawać za pomocą Allegro, eBaya, O L X-a, Amazona, więc są portale, gdzie już są klienci, którzy szukają konkretnych produktów i możesz im te produkty zaoferować. Z tym, że Ten biznes ma też swoje ograniczenia, ma też swoje wady. Jaki, jaką, jaka może być wada tego biznesu? Ano taka, że inni ludzie też oferują bardzo podobne produkty i mogą oferować je w znacznie niższych cenach. Kolejna rzecz jest taka, że jeżeli Ty nie skupisz się na produktach, które się rzeczywiście sprzedają, to zaczną Ci rosnąć stany magazynowe. Zobacz, jeżeli zaczniesz sprzedawać, to zauważysz, że dwadzieścia procent produktów generuje Ci osiemdziesiąt procent sprzedaży. Jeżeli nie będziesz się skupiał tylko na tych produktach, które się sprzedają, będziesz po prostu starał się mieć jak najszerszy asortyment, to będą Ci rosły stany magazynowe. Będziesz musiał zamrozić gotówkę w stanach magazynowych. I teraz yy, prawda jest taka, że jeden, dwa, trzy produkty będą sprzedawały się wyśmienicie. Powiedzmy kilka produktów będzie się sprzedawało dobrze, a reszta produktów się będzie sprzedawała bardzo i to bardzo słabo. Oczywiście istnieją modele, w których nie musisz posiadać własnego produktu yy, na stanie, ale te modele też mają swoją wadę, ponieważ w tym momencie cena tych produktów jest zazwyczaj znacznie wyższa. Więc to jest jakiś sposób, możesz sprzedawać przez internet, ponieważ są już ludzie, którzy szukają konkretnego produktu. Dobrym pomysłem jest sprzedaż produktów, które są albo w Polsce, albo dostępne tylko w Polsce i sprzedaż ich za granicę, albo są tańsze w Polsce i sprzedaż ich za granicę. Mam klienta, który właśnie tak robi z meblami. Ma meble tutaj, kupuje meble w Polsce, a sprzedaje za granicą, ponieważ te meble w Polsce są znacznie tańsze, a klienci za granicą są skłonni zapłacić więcej. Więc jest to jakiś sposób i z pewnością możesz z tego skorzystać. Czwartym sposobem jest pisanie tekstów na zlecenie. I nie mówię tutaj o copywritingu, ponieważ to już wymaga pewnych umiejętności, ale mówię o pisaniu zwykłych tekstów, artykułów na bloga, artykułów pod tak zwane zaplecza pozycjonerskie. Możesz również pisać książki na zlecenie. To jest jak najbardziej możliwe. Bardzo często jest tak, że jakiś człowiek zamawia u Ciebie książkę, Ty tą książkę piszesz, zrzekasz się praw do tej książki, sprzedajesz tą książkę tej osobie, ona Ci płaci słono, a Ty w tym momencie zarabiasz na tym pieniądze. Więc jest to jakiś sposób. Jest mnóstwo firm, szczególnie firm pozycjonerskich, które mają ogromne zapotrzebowanie na teksty. Więc możesz pisać teksty i na tym de facto zarabiać. Piątym sposobem jest tłumaczenie tekstów na zlecenie. Jeżeli znasz język angielski, francuski, niemiecki, znasz te języki dosyć biegle, to możesz tłumaczyć na przykład materiały zagraniczne na język polski i w ten sposób zarabiać pieniądze. Jest mnóstwo firm, które zapłacą Ci, mnóstwo osób, które zapłacą Ci za przetłumaczenie tekstu. I nie zawsze musisz mieć tłumacza przysięgłego, po prostu często ludzie chcą dowiedzieć się jakiejś informacji, potrzebują tej informacji, chcą coś przetłumaczyć, możesz to przetłumaczyć i na tym zarabiać. Szóstym sposobem jest tak zwany złoty handel, czyli bycie pośrednikiem. Możesz łączyć dwie strony transakcji i świetnie na tym zarabiać. Jest to do wykorzystania online, jak i offline. Zobacz. Jest jakaś firma, która potrzebuje programisty. Jest programista, który świetnie programuje. Znasz firmę, znasz programistę. Jesteś pośrednikiem. Dogadujesz się z firmą, że zrobisz odpowiednie oprogramowanie, następnie przekazujesz sprawę do programisty. Programista wykonuje zlecenie, przekazujesz go w tym momencie klientowi.
Ty zarabiasz jako pośrednik. Dajesz pieniądze programiście, otrzymujesz pieniądze od firmy, a ty zarabiasz jako pośrednik. I cała zabawa polega na tym, że ty jako pośrednik zarabiasz mnóstwo pieniędzy, ponieważ potrafisz połączyć dwie strony transakcji. Jest to świetne, świetne rozwiązanie. Innym przykładem jest branża nieruchomości. Załóżmy, że jest jakiś inwestor, który flipuje i potrzebuje okazji inwestycyjnych. Ty z kolei znasz osoby, które chcą sprzedać mieszkanie w bardzo atrakcyjnej cenie. Możesz dostarczać okazję temu właśnie, temu właśnie inwestorowi i w ten sposób zarabiać pieniądze. Taki pośrednik potrafi zarobić nawet pięć tysięcy złotych na jednej transakcji, ponieważ znalazł okazję dla inwestora. Więc on zarabia pięć tysięcy złotych, nie inwestuje żadnych pieniędzy, nie ryzykuje i nie musi użerać się z ekipą remontową. Więc jest to naprawdę solidny biznes. Siódmym sposobem jest marketing afiliacyjny. Polega on na tym, że promujesz produkty innych firm. Jeżeli klient kupi, otrzymujesz wynagrodzenie. Ja zaczynałem w ten sposób, że polecałem e-booki Złotych Myśli, a jak klient kupował, ja otrzymywałem odpowiednie wynagrodzenie. Ale ja zrobiłem coś, czego nie robi większość marketerów afilacyjnych. Ja skupiłem się na budowaniu własnego biznesu. Prowadziłem bloga, rozbudowywałem własną listę adresową, kontaktowałem się z tą listą, ta lista mnie znała, ufała mi i jak polecałem jakiś produkt, automatycznie generowałem całkiem sporą sprzedaż. Były okresy, że byłem partnerem numer jeden w Złotych Myślach. I kiedy zrobiłem swój produkt, zacząłem sprzedawać swoją wiedzę, natychmiast wykorzystałem zasoby, które miałem po to, żeby rozwijać swoją firmę. I w ten sposób przeszedłem z marketingu afilacyjnego do sprzedaży własnych produktów. Kolejnym sposobem jest bycie youtuberem lub influencerem. Wydawałoby się, że na YouTubie się nie da zarobić, a da się zarobić. Mój kanał jest stosunkowo mały, dwadzieścia sześć tysięcy subskrypcji, więc wydawałoby się, że z tego nie będzie żadnych pieniędzy. Jeżeli subskrybujesz mój kanał, to wejdź sobie do zakładki społeczności, ponieważ tam pod koniec miesiąca publikuję, w jaki sposób rozwijam swój kanał oraz publikuję zarobki. Z samych reklam miesięcznie zarabiam ponad trzy tysiące złotych, więc już jest ok. Dodatkowo sprzedaję własne produkty i dzięki temu, że ludzie oglądają mnie na YouTubie, potem przychodzą i robią ze mną interesy. Więc jest to świetny sposób, żeby również zarabiać pieniądze. Dziewiątym sposobem jest bycie korepetytorem. Jeżeli jesteś dobry z jakiegoś przedmiotu, angielski, francuski, niemiecki, polski, to możesz uczyć innych ludzi, możesz pomagać albo przygotowywać inne osoby do jakichś ważnych egzaminów czy matury. I jeżeli sprzedajesz online swoje, swoje korepetycje, to automatycznie masz znacznie szerszy i większy rynek, niż gdybyś tylko ograniczał się do swojego lokalnego rynku. Dziesiątym pomysłem na biznes jest bycie agentem biura obsługi. Większość firm musi odpowiadać na pytania klientów. Agent biura obsługi to była pierwsza osoba, którą zatrudniłem w swojej firmie. To jest coś, co musisz robić, a z czego de facto nie masz pieniędzy. Więc warto to po prostu outsourcingować. I bycie takim agentem jest świetnym sposobem, żeby zarabiać pieniądze. Najczęściej taka firma potrzebuje Cię na godzinę, na dwie, co oznacza, że możesz pracować w kilku firmach jednocześnie.
I co oznacza, że możesz mieć bardzo wysoką stawkę godzinową, ponieważ yy, pomimo tego, że jest to prosta robota, to jest to jednak robota wymagająca. Więc bycie agentem biura obsługi jest kolejnym świetnym pomysłem na zarabianie pieniędzy online. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę Cię standardowo o subskrypcję, łapkę w górę i napisz mi, który pomysł według Ciebie jest najlepszy albo który pomysł przypadł Ci do gustu. Trzymaj się, hej!